Takiej wersji jeszcze tutaj nie było. Premiera. Nowy format vindi Talk. Cześć, nazywam się Aleksandra Windyga i w tym formacie porozmawiamy o jednej z najbardziej niedocenionych, a jednocześnie najbardziej strategicznych kompetencji XXI wieku, czyli budowanie marki osobistej. Jeśli jeszcze nie budujesz swojej obecności w sieci, jeśli nie pokazujesz, kim jesteś i co potrafisz, to tak, jakbyś nie istniał. Brzmi brutalnie, taka jest rzeczywistość. Marka osobista to nie logo, to nie kolorystyka Instagrama. Marka osobista to reputacja, która pracuje na Ciebie, nawet gdy śpisz. W świecie, gdy każdy ma dostęp do tych samych narzędzi, to kim jesteś, jak myślisz i jak się komunikujesz, staje się Twoją największą przewagą konkurencyjną. Social media są swego rodzaju wystawą, gdzie pokazujesz to, co masz najlepsze. W zasadzie Twoja kuchnia, prawdziwe zaplecze działań nikogo nie interesuje. Chyba że wydarzy się jakaś drama. Wtedy ciekawość ludzka wygrywa i chcemy wejść do czyjegoś życia z butami. W związku z tym, dlaczego odpowiednie przedstawienie tego wirtualnego świata jest tak ważne? Dane są bezlitosne. 70% rekruterów sprawdza Twoje profile online przed rozmową. 50% decyzji zakupowych w B2B opiera się na personalnym zaufaniu do twórcy czy usługodawcy. 100% Twoich przyszłych klientów szuka autentyczności, nie tylko produktu. Masz dwie drogi do tego samego celu. Obie skuteczne, ale wymagające konsekwencji. Pierwsza. Ścieżka eksperta. To jest dla cierpliwych i konsekwentnych. To droga, w której systematycznie budujesz swoją pozycję w określonym temacie. Dzielisz się wiedzą, czyli posty, wideo czy newsletter. Budujesz społeczność, komentujesz, odpowiadasz, edukujesz i stopniowo stajesz się pierwszym wyborem w swojej niszy. To działa, jeśli chcesz najpierw stworzyć zaufanie, a dopiero potem monetyzować, sprzedawać produkty high-ticketowe, być w tej grze na dłużej. Druga to ścieżka produktu, dla tych, co chcą szybciej wejść do gry. Zamiast czekać, tworzysz od razu coś cyfrowego. Mini kurs, e-book, narzędzie, PDF, cokolwiek, co rozwiązuje problemy Twojej grupy. Testujesz rynek na żywo, zbierasz feedback i pieniądze. Budujesz markę przez działanie, nie deklarację. To jest idealne dla tych, którzy są gotowi iść metodą uczenia się przez tworzenie. Opcje. Nikt Ci ich nie zabierze. Zlecenia, praca, zaproszenia, okazje to wszystko przychodzi do Ciebie. Zaufanie klienci chcą kupować od ludzi, którym ufają. Stabilność. Algorytmy się zmieniają, platformy upadają, ale Twoja reputacja zostaje. Przewaga negocjacyjna. Lepsze stawki, lepsze umowy, lepsze partnerstwa.
Słuchaj, nie potrzebujesz followersów ani budżetu. Potrzebujesz decyzji, a oto konkretne kroki. Zdefiniuj swoje dlaczego. Co cię napędza? Jaką zmianę chcesz tworzyć? Wybierz jeden temat, który cię pasjonuje i w którym możesz dać wartość. Ustal format i częstotliwość. Na przykład 2-3 posty tygodniowo na LinkedIn, TikTok czy Instagram. Zrób test. Opublikuj 5 treści w 10 dni. Zobacz, co rezonuje. Zacznij budować listę mailową. Twoje dane, Twój asset. Zaprojektuj mini produkt, na przykład PDF, wideo czy konsultacja, jeśli wybierzesz drugą ścieżkę rozwoju. Jeśli nie zbudujesz marki osobistej, będziesz zawsze zależny od cudzych decyzji, pracodawcy, algorytmu czy trendów. Nie chodzi o to, żeby być celebrytą. Chodzi o to, żeby nie być anonimowym pionkiem w grze, w której wygrywają ci, którzy grają świadomie. A na koniec wyposaż się w mentalność twórcy, nie konsumenta. Przestań czekać na pozwolenie. Świat nie potrzebuje kolejnej osoby, która tylko scrolluje. Potrzebuje liderów, którzy coś budują.